Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. To jest siedemdziesiąty drugi odcinek już z gry Risen dwa Mroczne Wody. Jesteśmy nadal na wyspie Marakajów. Musimy znaleźć jak tą ekspedycję. Pójdźmy sobie w tą stronę tym razem. Mam już mapę, więc powinno być teoretycznie łatwiej. Tu jest jakaś ścieżka, chociaż ciemno jest, kurde, chciałbym już gdzieś dojść i przespać się. Żebyście mieli lepszą widoczność, lepszy podgląd. No ale na tą chwilę musicie mi to wybaczyć. No dobra, tu idziemy, zobaczymy, co tam jest. O, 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 fajnie.
Grabisz sobie, stary!
Co to, piraci? A gdzie jest ten? O kurde. Dobra. A gdzie jest Venturo? Dobra, jebaj do nich, Venturo, jebaj! Ja też spróbuję strzelić. Venturo mi nie żyje? Nie, myślałem. Dobra. No, jeszcze dwa strzały. Dobra, został jeden. Czarny pies. O ty, czarny psie. <laughs> Czarny pies nie żyje. Wrogi obóz piracki.
Pokazałeś mu, stary.
Sztylet czarnego psa. Nie wiem, o co tutaj chodzi z tym sztyletem. I po cóż mi on?
Nic. Tak.
No dobra. Tam coś dalej jest. Zaraz zobaczymy na pewno. O.
Trofeum Wielkiego Myśliwego jest tutaj czymś wielce pożądanym. Jest talizmanem dającym dużą siłę. Zgodnie z legendą można ją znaleźć w Zatoce Marakajów, ukrytą w grobowcu. Może się przydać.
Ciekawe. Jasne, żeby sobie usmażymy kurczoki. A, łatwa skrzynka.
Stary miecz kolejny. No dobra, to nie ma nic więcej cennego, nie ma łóżka do spania, idziemy dalej. Chociaż nie sądzę, żeby to tutaj było, no ale idę, dobra. Małpa, nie zauważyłem jej w ostatniej chwili. Nie biorę z niej nic, pieprzę to. Tu jest pokój. Znowu ptoszki.
Osłaniam twoje tyły, stary!
No chyba z daleka osłaniasz moje tyły, ziomuś. Weź mnie nie bij już.
Powiem tak, bestia.
Dość mnie życie bije, to ty mnie jeszcze będziesz <laughs> bił. Mapa. No jeszcze kawałek, ale tutaj nic nie będzie. Tu jest jakiś ślepy zaułek. Czekajcie, tam jakiś X na dole widzę. Tutaj gdzieś dojdę. A no tak.
Zaraz przy tobie będę, stary!
To jest łatwizna, nie musisz się fatygować.
Tak się nimi trzeba zajmować.
Ale zobaczymy, co będzie dalej.
Osłaniam twoje tyły, stary!
Co to jest? Magiczny pająk. To teraz mnie osłaniaj, ziomuś, i to bardzo. Bo tu będzie przekichane. Ale mam tancerza w sumie. Ten mu w, zad-, w zadjebie, to nie będzie źle. Chyba. O kurwa. Je, w ostatniej chwili. Mało brakowało, by mnie zajebał. Co to jest to? Nie wiem. Tu są jakieś drzwi, przez które nie przejdę. Co ten pająk tutaj bronił? Dlaczego on tutaj był? No nie mam pojęcia, dobra. Poku. Czyli co, ciśniemy tędy.
Osłaniam twoje tyły, stary!
Kolejny! Ale zjebałem. Strzelaj do niego, Venturo! Venturo! Bo ja będę miał kłopoty. Dobra, spoko. Ale myślę, że to nie będzie ostatni pajączek. No, coś mi się jak wydaje. Zrobimy sobie, za, za, sobie zapis. Zacząłem się mylić już. <laughs> Okej, dobra, niech mi troszeczkę energii odnowi. Mapa. Gdzie, kurwa, gdzie ja tam idę?
Coś czuję, że tu będą więcej będzie tych pająków. Tam już jednego widzę. Energia niech mi się bardziej odnowi.
Osłaniam twoje tyły, stary!
No i fajnie, to osłania, idź na niego. Dwa, kurde, zaba- jak zjebałem. Jebaj go, Venturo! Ja sobie nie poradzę, na razie jest dobrze, ale... Ale wiem, że sobie nie poradzę. Wyciągaj broń! Uciekam, uciekam. Nie ma co, spieprzam. Venturo jednego zajebał. Ten drugi tutaj nie podchodzi, dobrze. Dobra, jak w dwójkę go trafimy, to może będzie dobrze. Jeden strzał, jeden strzał. Dobra.
Sprawnie ci to poszło.
Nie było tak źle. Tam można wejść do góry, a tutaj nic nie ma. Tutaj za dużo tych pająków było. Tutaj coś jest, na pewno. Venturo, gdzie jesteś? Dobra, chodź do góry ze mną. Jest ciemno jak w dupie u murzyna Bambo. Tam coś jest. Tutaj? Tutaj nie ma nic. Cholera, no. Co to?
Osłaniam twoje tyły, stary!
A przed tymi nie musisz. Przed pająkami. Nie wiem, wziąłbym sobie pochodnie może, co? Czemu nie? Czemu nie mam ich w piździec? Tylko gdzie one są? Łubu-dubu, łubu-dubu, gdzie one są? Pochodnie, <laughs> gdzie jesteście, France? Dobra. O, czekajcie. Złoto. A pewnie, że sobie pokopię. Pięć samorodków wpadło. O kurde, co to jest? Ja tu nie przejdę przecież.
To... U, orety!
O, ściana ognia. Idź pierwszy.
No, no, no.
Problem mają ci z nas, których ciało może się spalić.
Dobra, dobra, sekretne wejście, no ale jak ja to mam wejść? Choroba, no dobra, idziemy tędy na razie.
Amulet. Pokiegowała mi... Czekajcie, bo tu jakiś amulet jest. Nie wiem, czy to on mi nie będzie w czymś pomocny, żeby go założyć. I być odpornym na ogień. Taka jest teoria moja, ale wątpię. Przepatrzmy sobie te wszystkie amulety, które mam. Ale nie sądzę, żeby to było to. Tu są kolczyki, perłowy kolczyk, wisiorek, amulet duchów. Rytuały, to są talizmany. Nie, dobra. Czyli to nie to. Jedną rzecz jakąś tam znalazłem. Ale to nie o to chodzi. Dobra, czekajcie, jak byśmy się przenieśli. Bo tak będę musiał tędy wypierdzielać daleko. Dobra, przenoszę się. Może łatwiej będzie stąd. Dobra, prześpimy się. Do południa. Venturo jest ze mną, teleportował się, czyli nie jest źle. Pochodnia dalej płonie. Dobre, dobre. I teraz tak, tędy? Ja tu muszę się jakoś dostać chyba. Cholera, tylko jak? Tutaj chyba szłem, tak? Może bym tutaj się udał? Nie, tutaj byłem. Czyli pójdę tędy, no nie mam wyjścia. Och, trochę daleko, trochę to będę powtarzał, no ale dobra, zaraz do was wrócę. Okej, postanowiłem, że przeszukam tą plażę tutaj jeszcze. To tutaj jakoś spróbuję wejść. I wydaje mi się, że w tym celu będę musiał się tutaj wspiąć. W każdym bądź razie chcę to sprawdzić. Bo chyba tak. No co ty tak skaczesz? Do góry, tutaj. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. A, tu jest tylko chyba skrzynia, nic więcej. Doskonały plan okazał się lipnym planem. No dobra, tu się już nie ma gdzie wspinać. Dobra, dobra, teraz żeby tylko się nie wykoleić na ryj.
Venturo, ty też nie uważaj, jak lecisz. No i co, jak tam do tej plaży dojść? Tędy? No nie, naokoło. No dobra, to jedziemy tędy. Tylko naokoło będę mógł do tej plaży dojść. Myślę, że tam coś będzie również. Nie dojdę, to się nie przekonam. <laughs> Tu jest jakiś ogień. Tu byłem? Ta. I teraz muszę iść chyba w prawo szłem, więc teraz pójdę tędy. Tą krętą, wąską ścieżką.
Wątpię, żeby poszli na tamte wzgórza.
No ja...
Może przeszukajmy wioskę na południu.
Gdzie? Tutaj całkowicie, myślisz? Dobra, spróbujemy. Pójdziemy do tej wioski. Po prostu tam w jedną stronę skręcę chyba w lewo, a nie w prawo, tak jak szłem wcześniej. Tak to uczynię właśnie. Czyli tak, tutaj są Molukasie teraz. I ja mam iść w lewo całkowicie. Czyli tędy, tak? Czy tędy? Chyba nie tędy. O, jeden czort w sumie. Aligator nie żyje. I tu za chwilę powinna być gdzieś wioska. O, co oni robią? A, mam to w dupie w sumie. To są chyba ci dwaj rybacy, co polują teraz już na swoje rybki, skoro bestie utukłem. Skrzynię jakąś widzę. Dobra, weźmy sobie tą skrzynię. I zaraz wrócimy na naszą ścieżkę. Tam maki też widzę po lewej stronie. Kolejny szmaragd do kolekcji, fajnie. Nie wiem, po co ja te ziółka zbieram, ale zbieram. I teraz tak, tam jest ta wioska? Myślę, że nie. Jakieś tam kurwa domki niby są, ale... Ale chcę jeszcze tutaj to obadać. Tu jest wioska. Okej.
Spóźniłeś się. Tak, ty!
Znasz mnie?
Jaki ty masz ryj?
Nie, ale widzę cię cały czas. Poruszasz się między światami. To ty jesteś poszukiwaczem, prawda?
What?
Mów!
Co mam ci powiedzieć?
Poszukuję jedynie wioski Marakajów.
Jest tutaj, albo była tutaj, a, a może będzie tutaj.
Co ty ćpisz?
Czy jest tu ktoś przy zdrowych zmysłach? Może wódz wioski?
Czakadatu lub e, Corrientes. Ale to ci nic nie da. Czegokolwiek byś nie zrobił, i tak wszyscy kiedyś umrą. Tracisz tylko czas. Pogódź się z tym, że śmierć wkrótce nadejdzie.
O kurde.
Wyprawa dotarła tutaj?
Tak, Corrientes w pierwszej chacie.
No i dobrze.
Jedzą, piją, ni nikomu nie pomagają.
Tak, to nasi.
Marakajowie nie wierzą w to, co Kostuch o nich mówi.
Dlaczego ci nie wierzą?
Myślą, że Corrientes ochroni ich wioskę. Ale oni nie widzieli, nie, nie wiedzą. Niebieskie płaszcze są aroganckie, nigdy się nie nauczą. Są zgubieni jak pozostali.
Nie byli dla ciebie zbyt mili, dlatego ich nie lubisz.
Nie, może...
Czy to ma mi pomóc?
Moje wizje są silne. Tiwasi do mnie przemawiają, tylko do mnie.
<laughs> Kto?
Widzę twoją twarz, przeżute i wyplute gałki oczne.
Bo się na mnie patrzysz. Nie masz jakiejś bardziej optymistycznej wróżby?
A myślałem, że to ja jestem szalony.
Spokojnie, nikt w to nie wątpi.
To twoja klątwa posieka cię na strzępy.
Ta.
Co dokładnie widziałeś?
Czarne zęby śmierci pożrą cię w całości. Niam.
Oh.
Mówisz o Marze, prawda?
No, kim niby?
Ona wysysa życie ze świata jak szpik z kości. Pokazać ci jak?
Nie, dziękuję.
Wybić ci zęby?
Wrócisz. Być może w kawałkach.
No, to mnie wtedy posklejasz. Dobra.
Lepiej pogadaj z Corrientesem. Jest w swojej chacie.
Taki mam zamiar, kolego. Tylko się trochę chcę rozejrzeć.
Skrzyneczkę wam opróżnić. To oczywista oczywistość.
Jakieś pytania? Pytaj Corrientesa, a nie mnie.
No, spoko loko.
Musisz pogadać z szefem. Jest w tamtej chatce. Słuchajcie, Marakajowie.
Co?
Przemówili do mnie Tiwasi.
Wodzowie zwykle rozstrzygają swe spory pojedynkując się. Głowa przegranego zachowywana jest jako trofeum, które zostaje ostatecznie umieszczone na grobie wygranego, gdy umiera. Ostatni pojedynek wodzów wygrał Czaka z plemienia Shaganumbi. Znalazłem już skurczoną głowę.
No, ja już mam głowę, dokładnie.
Aloa, nieznajomy.
Takich dzikusów to ja lubię.
Szukasz czegoś konkretnego?
<laughs>
Jestem tylko ciekaw.
Ciekawość jest darem duchów. Sprawia, że odkrywasz nowe cuda. Czytam znaki i nadaję im znaczenie.
No tak.
Kiki?
Jestem członkiem rodziny Czarnego Drzewa. Robię bożki dla Hików. Mają strzec honoru i pokoju Hików. Ale ochrona, którą dają, jest słaba. Hikowie są wzburzeni.
O.
Czy masz coś na handel?
Ci, mam eliksiry i rośliny. Patrz, może znajdziesz coś, co cię ochroni.
To wsadź sobie w buty, będziesz wyższa. Ale sprawdzę.
Pokaż towar.
To tak na wszelki wielki. Nie, no tu nie ma nic ciekawego. Co by mogło mnie... O, mapę skarbów ma. I to jednak ma coś ciekawego, co może mnie zainteresować. I to by było na tyle, dobra. Corrientes jest w tej chacie?
Przemówili do mnie Tiwasi.
Ta. Dobra, debeściaki, w tym odcinku to było na tyle.
Oto nadchodzi ciemność.
Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę.
Pełznie do nas z morza, niosąc bezsenny mrok.
Nie zapominajcie również o jakimś swoim komentarzu. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa pa.
Zwiastując śmierć.